Siema, to już drugi odcinek z tej serii. Poprzedni przyjął się jak nowe podatki w naszym kraju. Czyli sami wiecie jak. Będę się starał robić lepsze filmy, żeby jako tako się to oglądało. Dobra, dosyć tego gadania. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie siódmotierowy kolekcjonerski czołg ciężki Smasher. Smasher jest niczym innym jak lepszą kopią ruskiego K V dwa. Ale to już wiecie. Smasher posiada stupięćdziesięciomilimetrowego pindola, co sprawia, że jak ci pierdolnie, to laweciarz zamiast lawety weźmie zmiotkę, bo i tak nie będzie co zbierać. Kiedy przeciwnik widzi Smashera w twojej drużynie, od razu zaczyna wyzywanie od pay to win. W sumie to ma rację. Ale pies go lizał. Smasher jest wielki jak stodoła i nie trudno jest mu sprzeda soczysty strzał. Mimo twardej wieży oraz przodu bez problemu można go przebić. Zdarza się czasem, że coś odbije. Ale świadczy to o braku doświadczenia graczy z drużyny przeciwnej. Zapytacie, jak grać tym czołgiem. Ja bym polecał grę na drugiej linii. Na pewno odradzałbym kampienia w krzakach. Bo z tym rozrzutnikiem do gnoju ciężko jest trafić kogoś z dwustu metrów. Na pierwszej linii też nie ma co grać. Bo przeładowanie trwa tyle samo co czekanie na wizytę u lekarza. Oraz jego prędkość i mobilność jest niepowalająca. A podczas pełnego obrotu wieży zdążysz pójść do pracy, wrócić do domu, nakarmić psa, zapalić papierosa. A ta dalej będzie w połowie. Najlepiej jechać za jakimś czołgiem i wychylać się, aby sprzedać bułę przeciwnikowi. A jak zobaczysz czołg lekki lub papierowy czołg, to bez zastanowienia pierdolnij mu z H E K. I podziwiaj czterocyfrowe uszkodzenia. No chyba że masz pecha, to za czterysta siądzie. Co do materiałów eksploatacyjnych, to dałbym turbosprężarkę, adrenalinę i wielozadaniowy zestaw naprawczy. Z zapasów dałbym mu racje polowe, wzbogacone paliwo oraz konserwę. Wyposażenie standardowo jeden dwa jeden jeden dwa dwa jeden dwa dwa. Z tak wyposażonym czołgiem możesz śmiało wymiatać na polu bitwy. Każdy na twój widok dostaje białej gorączki. Jesteś dla nich taki sam jak polski rząd dla Polaków. Od teraz możesz podziwiać, jak twoje staty idą w górę. Robić co bitwę po kilka tysięcy uszkodzeń. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to zostaw suba, komentarz oraz łapkę w górę. A jeżeli ci się nie spodobał, to daj se spokój z wyzwiskami w komentarzach. Bo i tak wrażenia na mnie nie robisz. Dla mnie będziesz zwykłym spoceńcem, co sam w życiu nic nie osiągnął i potrafi tylko wyzywać innych. Nie mylcie krytyki z hejtem, a co do krytyków, to przepraszam za stratę czasu. To by było na tyle. Powodzenia na polu walki. Elo.
P P G.